Łapska. Sprzedam styropian, jakby ktoś chciał działkę ocieplać, i papugę strecza. Funkielnówki, prawie nieśmigane. Mokre łapska, witam Państwa serdecznie. Pytają się mnie dużo, czy ja aby nie świruję z tą 25, z tym 25 litrów, czy ja jeszcze będę miał jakieś większe akwarium, czy będę miał może morskie akwarium, jak tutaj widzimy. No to będę miał trochę większe akwarium i dziś zapraszam na historię pewnej przesyłki. Następnym razem proszę mi wysłać tego psa jeszcze w tym akwarium, bo mi się podoba. Dzień dobry, przeszkadza panu telefon?
Nie, nie, dlaczego?
Bo to tylko dla moich celów.
Jasne.
Dałoby radę pod klatkę?
Jedziemy, nie ma problemu.
Dzień dobry. Kurczę, w szoku jestem. O 12 ze Szczecina, 8 rano w Łodzi?
Jeden dzień idzie.
No to kurde, listy polecone tyle nie idą.
No, dlatego ludzie wysyłają listy też DHL.
Ja jestem naprawdę... Dlatego...
Bo za paczkę, za list pan zapłaci 80 zł, tyle co na poczcie za polecone, a jest na drugi dzień.
Ale szok, że tak szybko. Ja to się spodziewałem poniedziałek jakoś, nie wiem. No nic, bardzo dziękuję.
Proszę, nazwisko tylko pana.
Podpisuję coś? Dziękuję. <clears throat> 18 789 subskrybentów. A ja tu sam z paletą zastanawiam się, co dalej. <laughs> Cóż było robić? Jako że Łapska wiedział, że i tak zostanie z tym pakuneczkiem sam na sam, skombinowałem sobie taki oto śmieszny wózeczek i taki oto śmieszny paseczek. I <laughs> przy mojej nikłej sile fizycznej postanowiłem sobie mimo wszystko poradzić z tą przesyłeczką samemu. Co prawda nie mieszkam jakoś bardzo wysoko, aczkolwiek świadomość, że jest to akwarium i że jest ono nowe i że no bardzo nie chciałbym go potłuc, a byłaby konkretna lipa, gdybym to uczynił, to też wpływa tutaj na profesjonalizm ruchów. Ten odcinek, ten fragment filmu nazwałbym praktycznie filmem grozy i różnych głupich moich wpadek. Natomiast no, zobaczmy, co z tego wyniknęło. Sprawdza. Nie ma psa? Nie ma. Szkoda. Ładny był. And at this moment he knew he fucked up. Uwaga, będzie ściągał. Będzie zdejmował. Nie wygląda to dobrze. Ała. Oj tak. Ty, pasek ci się ciągnie od szlafroka. Słyszysz? Bo to się źle skończy z tym paskiem, jak ci się w kółko wkręci. Pasek zabierz. No, lepiej.
No to witam się z Państwem ponownie. Bez mikrofonu, bo nie chce mi się biegać z kablami. Fajnie, fajnie. To, że ja dałem to radę tutaj wtargać, to jeszcze wcale nie oznacza, że to akwarium jest całe. Bo jednak zakładam, że tam jest akwarium. Czy nie? <laughs> Dobra. Pierwsza rzecz, bo w internetach nigdy nic nie umyka. Wiem, że źle spiąłem pasek, ale z pomocą przyszła mi, jak widzieliśmy wcześniej, stara, dobra, niezawodna taśma klejąca. Paseczek powinienem był spiąć odwrotnie, ale trudno. Grunt, że dotarliśmy na górę. Co prawda nie mieszkam wysoko, jakoś bardzo wysoko, ale przyznam, że jeszcze z 50 litrów więcej, jeszcze z 20 kilo Benz. O. I bym nie dał rady tego wciągnąć. Ale dałem radę sam. Bo ja jestem samosia. Skąd przyjęło akwarium? No chyba nikomu nie muszę tłumaczyć, bo było to dosyć dobrze widać. Opa. Wózek w aut, wózek wąt. Poszło. Poszło tym jestem. Mówię od razu, że dziś to nie jest prezentacja. To jest tylko historia pewnej przesyłki. Dobra. Dziś to jest historia pewnej przesyłki. Coś ty tu namazał. Jak widać, pan Przemysław wykazał się poczuciem humoru i profesjonalnie opisał, oetykietkował akwarium. Co my tu mamy? Mokre łapska <laughs> i się poddaj rower. Muszę przyznać, że sąsiedzi się fajnie patrzyli na to, jak stało pod klatką. Co jest napisane tutaj?
Widać? Widać. <laughs> Od razu mówię, że to nie jest prezentacja akwarium. Jest to klasyczny w moim stylu unpudełking oraz pierwsze wrażenie. Natomiast prezentację taką dokładniejszą zrobimy sobie później. Jak posprzątam ten cały bałagan. O, i to jest najważniejsza wiadomość. 600 litrów. Jak mordę strzelił. Co nie wejdzie? Pewno, że wejdzie. Bo tutaj będzie ta 450 litrów hydroponiki dookoła, przyklejonej na ścianę, na gumę do żucia i taśmę klejącą i wydoli. Ma być 600, będzie 600. A co tam? No to jadziem dalej. O, już tutaj coś widzę jest. Już tu coś widzę jest fajnego. Mało gadam. Ale to nie dlatego, że mi się nie chce gadać, tylko dlatego, że po wciąganiu tego wszystkiego, bo to jest wszystko na gorąco, troszeczkę brakuje mi oddechu. <laughs> Cała szyba nakrywowa. Cała, całusieńka. No, no. Czy widać szybę? Nie widać. Ale jest cała. To najważniejsze. W sumie to tak sobie pomyślałem, że nawet mógłbym wykorzystać któryś z tych styropianów jako podkładkę. Owinięty czarnym streczem, było nawet ładnie wyglądał chyba, nie? Tnij, żnij, o, czuć, że było klejone niedawno. Oho, ho, ho.
Zapach silikonu. Nie jest to najprzyjemniejszy zapach, jaki w życiu czułem. I teraz, żeby nie zarysować szyby. Tak, wiem. Wygląda to trochę, jakbym próbował rozbroić bombę. Ale jako że na tym szkle mi za... O cholera. Uhuhuhu. Dobra. Jedno mogę powiedzieć na pewno, że akwarium jest całe i zdrowe. I na tym ten dzisiejszy film polegał. <laughs> Prezentację z bliska zrobię, jak już się ładnie ustawię. Dzisiaj sobie darujemy. Akwarium przyjechało z Akwarium Szczecin od Przemka Wieczorka, który tym samym jakby można powiedzieć, powiedział mi dziękuję za moją działalność. I można by powiedzieć, że jest to prezent na 40. urodziny, gdyż dokładnie 31 dni od dzisiaj przeskakuje mi magiczna czwóreczka. Bardzo dziękuję. Zobaczymy się w jakiejś takiej sensowniejszej prezentacji. Trochę później. No dobra, ostatnia próba, bo ja już nie wiem. Ja już naprawdę nie wiem. 1,5 metra. I w sumie to z tego wymierzenia wynika mi tylko tyle, że chyba mam strasznie długie łapy. Ja pierdykam. Dobra, dosyć tych jaj. I tak właśnie snu na jawie dobrnęliśmy do końca tego długiego odcinka. Mam nadzieję, że nie był nudny. Ja miałem kupę zabawy dzisiaj od 8 rano, właściwie walczę z tym filmem i z tym akwarium i tak dalej. Jakie ono ma, wiem, nie pokazałem z bliska, nie pokazałem szczegółów. Na to jeszcze przyjdzie czas w niedalekiej przyszłości. No tam koło listopada, nie no, żartuję. Będzie szybciej. Natomiast jakie to akwarium naprawdę ma wymiary, Jak jest wykonane, jak wyglądają spoiny, jak wygląda silikon, jak wygląda szkło z bliska. Postaram się pokazać innym razem i wtedy też postaram się pogadać o tym, jaki tutaj jest na to wszystko plan. Tymczasem wielkie, wielkie dzięki dla Przemka Wieczorka za wykonanie mi tego akwarium. Oraz tutaj muszę też przyznać, że szacun dla DHL-a, że ze Szczecina do Łodzi akwarium w 8 godzin przewozi i tym wierszem chyba zakończę. Dobranoc, łapska, siema. 20 litrów, 120 litrów, Altumy, Arowana, a co tam? Delfin.